Kadra, która została zgromadzona na wydziałach humanistycznych, jest kadrą, która stanowi rzadkie połączenie praktyki i teorii. Są to zarówno wybitni dydaktycy, jak również są to praktycy.
To jest bardzo ważny element profilu uczelni. Właśnie taki rodzaj ideologii czy światopoglądu nastawionego na czującego, żyjącego, myślącego człowieka.
Ten uniwersytet łączy to, co, to, co piękne w swojej starości, z tym, co piękne w swojej nowoczesności.
Uważam, iż, iż ta uczelnia wypełnia bardzo ważną lukę. Ona faktycznie próbuje połączyć pewien typ światopoglądu, wysoce humanistycznego, z, z pewnymi umiejętnościami. To winno być docenione przez, przez pracodawców.
Czasy się zmieniają w tym znaczeniu, że dzisiaj na pierwszym, drugim, a nawet już nie mówię o trzecim roku, ciężko jest znaleźć studenta, który nigdy nie odbył bądź to praktyki, bądź już wręcz nie pracuje zawodowo.
Jestem studentką pierwszego roku edukacji medialnej i dziennikarstwa. Od niedawna pracuję w miesięczniku Biznes Media. Biorę udział w, ogólnie w pracach redakcyjnych, czyli w zdobywaniu materiałów, w zdobywaniu zdjęć, no i w pisaniu tekstów.
Owa wyjątkowość, można powiedzieć nawet ów czar uczelni, powoduje, że trafiają tutaj wyjątkowi ludzie.
W dwa tysiące szóstym skończyłem Wydział Prawa Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Na studiach praktykowałem w kancelarii, w jednej z kancelarii warszawskich, a w zeszłym roku przeniosłem się tutaj do Ministerstwa Gospodarki.
Właśnie na tym polega proces edukacyjny, aby nie zamykać się tylko w pewnej teorii, ale aby móc łączyć teorię z praktyką.
W przypadku studiów na Wydziale Teologicznym, oprócz wiedzy teoretycznej na temat dziennikarstwa, mogę posiąść również jakąś konkretną wiedzę i to jest ten plus.
Pracownik, <laughs> jeżeli posiada w sobie takie nastawienie do drugiego człowieka, proludzkie, dospołeczne, nazwijmy to tak, wówczas chyba nie następuje w nim tak szybko proces wyczerpania pracą zawodową.
Lubię wychodzić do ludzi, nie interesuje mnie polityka. Podstawowa moja działalność to dziennikarstwo społeczne i kulturalne.
To, co do tej pory stanowiło, nazwijmy to młodzieżowo, nudną teorię, dziś już nikogo nie interesuje i dziś my musimy się starać, aby zaangażować i zainteresować studentów, którzy właśnie poprzez fakt, że pracują bądź praktykują w innych, w różnych miejscach, są, są, są w stanie bardzo szybko zweryfikować, czy, czy wykładowca akademicki opowiada rzeczy praktyczne i ciekawe, czy mówiąc kolokwialnie przynudza.
Studenci śmieją się, że U K S W to uniwersytet koło samej Warszawy, natomiast no ja w tym akurat widzę, widzę duży plus. Lokalizacja sprzyja studiowaniu. Czasami na wykładach człowiek się może <laughs> bardziej rozmarzyć.
Lepszym dorobkiem naszej uczelni i naszej pracy są nasi studenci.
Atmosfera u nas na studiach to jest naprawdę bardzo fajna. Nie, są bardzo fajni ludzie tutaj na uczelni i to trzeba przyznać.
I bez fajnych ludzi na roku ciężko jest sobie radzić po prostu, bo a to ktoś notatki pożyczy i czy czasem po prostu ktoś powie coś miłego, co naprawdę poprawia samopoczucie, zwłaszcza jak jest się tak już pod koniec tygodnia porządnie zmęczonym.
Same studia łączą, a już na egzaminach i na różnych kolokwiach to już najbardziej. <laughs> Wszyscy jakoś się jednoczą. Szczególnie najważniejsi są wykładowcy, którzy podchodzą do studentów w sposób indywidualny. Nie ma tutaj żadnej masówki. Ja jestem tego najlepszym przykładem. <laughs>